A wszystko zaczęło się w 1948 roku w małej miejscowości Bodzechów pod Ostrowcem Świętokrzyskim 27 grudnia, tuż po świętach Bożego Narodzenia.
Na robocie w drewnie znać się będzie, a najbardziej to na drzewach, które do czego służy. O, że dąb twardy, do rzeźbienia się nie nadaje, a lipa miękka, to do rzeźbienia się nadaje, albo modrzew.
Przecież mówię, że Jan mu będzie na imię, po moim dziadku, po Janie Dębniaku. No i po mnie, Janinie, no. A ten swoje.
A ty, Józek, co? Na ławeczce? Z fajeczką? A rodzice wiedzą, że ty kurzysz? A ile to lat ma kawaler, że taki się dorosły wydaje?
No, proszę księdza, no ale u mnie w domu to dziadek pali, ojciec pali, brat starszy, brat starszy. O.
A ty, Lucek? Tak, do ciebie mówię. Słyszałem, że przy wielkim piecu robisz. O, zuch, chłopak, zuch! Dzięki takim ludziom jak wy, Polska Ludowa rośnie w siłę. Czuć, czuć socjalizmu duch, duch! A będzie to pierwszy film w naszej nowej, powojennej, socjalistycznej Polsce.
Afryka na wschódzie kraj, Madagaskar, tam drzewa bambusowe i orzechy kokosowe. Tam są dzikie stepy, tam mi będzie lepiej, a ja lubię dziki kraj. Ja.
To robimy premierę podkarpackiego szampana.
Połomi, winnica spotkaniówka. A, Maciek, tylko nie w głowę.
Nie w naszą stronę.
A Boże, Maciek.
Ale umiesz to w ogóle otwierać?
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.